Siemanko, witam Was. Kolejny odcinek piwnej recenzji i trochę zmian. Trochę poeksperymentuję. Ostatni eksperyment... Co tu się stało? Aha. E, ostatni eksperyment nie był zbyt udany. Chodziło o odgłosy w The Last of Us. Wręcz bardzo nieudany, bym powiedział. A zobaczymy, czy dzisiejszy ze zmianą trochę wygląda i powrotu do pewnych rzeczy, które kiedyś były na kanale. E, a piwko mamy dzisiaj Magnus o smaku rumowym z browaru Jagiełło. E, nie wiem, czy pamiętacie ostatnią przygodę z małym piwkiem, bo to jest małe piwko trzydzieści trzy mililitry, trzysta trzydzieści mililitrów i, i było słabo. Zobaczymy jak to, bo tak mnie trochę zachęciło e, tym o smaku rumowym. E, tu jest w ogóle też, jak w domu przeczytałem, to jest e, piwo dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt setnych, e, znaczy dziewięć dziesiątych dokładnie, ale jest dziewięćdziesiąt setnych napisane procenta, e, czyli i jest dziesięć setnych, e, czyli jedna dziesiąta aromatu. E, w skład piwa jest woda, słód jęczmienny, cukier, chmiel. I to ciekawe, pierwszy raz widzę w piwie E trzysta przeciwutleniacz i E sto pięćdziesiąt C barwnik. No i później ten aromat jest wymieniony. Piwo sześć procent alkoholu pasteryzowane. Zobaczymy, jak to będzie się prezentować. Raczej ciemne. Dodajmy mu troszkę piany. O, ładny taki czerwony kolor. Bardzo ciemny czerwony, który bardziej widać pod słońce, że jest czerwony, ale fajny taki, fajny, fajny kolor. Może gdyby był nieco jaśniejszy, bardziej widać było ten czerwień, ale pod słońce bardzo fajnie. Nie wiem, może będzie widać? Nie, raczej nie. E, zobaczmy jak, jakiś zapach. O kurczę. Daj alkonem. Strasznie czuć. Może rzeczywiście tak. Ja nie, nie piję rumu. Chociaż znaczy kiedyś się to zdarzało, ale bardzo rzadko i nie znam tego smaku, ani zapachu. A to rzeczywiście może być zapach rumu. Tylko <laughs> jak się czuje alkohol w browarze, to od razu źle się kojarzy. No dobra, ryzykujemy. Hmm. Nie jest tak najgorzej. Hmm? Ten zapach rzeczywiście może źle nastrajać, ale ten taki mocno alkoholowy posmak, którego jest bardzo niewiele, nie ma, nie ma alkoholowej mocy, ale jest alkoholowy posmak właśnie rumu. Niezłe połączenie. Browar nie jest raczej dobry, żeby go często pijać, ale ciekawy.
No chyba ceny. Wydaje mi się, że kosztował trzy pięćdziesiąt, także sporo. Ja mam taki mały. Doznanie smakowe ciekawe, ale żeby był jakiś wybitny, to może niekoniecznie. Mm, ale rzeczywiście ten smak rumowy trafia, nie jest bardzo mocny, nie wali w gardło, tak jak, tak jak zapach, bo zapach może odstraszyć. Mm. A smak jest ciekawy. Później taka, taki słodki, z, piwe, z goryczą piwną. Tutaj bardzo mało, bardzo mało goryczy. To jest raczej słodki browar. Inny. E, ale przejdziemy dzisiaj do Burnouta Paradise. E, przejście e, głównej osi, czyli e, zaraz, zaraz o tym będzie, zajęło mi czternaście, czternaście piętnaście godzin, chyba czternaście i pół, bo nie jest teraz mi trudno określić, bo po skończeniu jeszcze troszkę grałem. E, myślałem, że to się tak się nie stanie, a jednak jeszcze troszkę mnie tam wciągnęło. E, graficznie gra jest nadal, nadal dobrze, e, ale zanim przejdę do pokazywania Wam niektórych rzeczy, e, pokażę Wam e, samochody, które są do wyboru. Trochę ich jest. E, te na dole e, z, ze znaczkiem New, nie wiem, czy to będzie widać, albo może będzie kółeczko widoczne, to jeszcze nawet nimi nie jeździłem. To jest mój samochód, którym aktualnie jeżdżę. Kolor mógłby być lepszy, ale nic innego nie ma lepszego do wyboru moim zdaniem. E, a one się tak wolno szczytują, także średnio z pokazaniem tego będzie. One początkowo jak je zdobywamy, zdobywamy je pokonując i rozwalając przeciwników na trasie. Jeżeli ich rozwalimy, to wtedy ten samochód trafia do nas. Część samochodów co prawda odblokowuje nam się tak jakby z marszu, ale część po prostu musimy zdobyć na trasie, rozwalając kogoś, kto nimi jeździ. One trafiają wtedy na e, szrot i ze szrotu my je możemy wziąć. Jeżeli je raz weźmiemy i pojeździmy, to wtedy jeżeli kolejny raz wchodzimy na szrot, to one już wyglądają na odnowione. Czy mam taki? Yy, tak, ten na przykład wygląda już na nówkę, bo nim jeździłem. Yy, ten, ten mi się nawet podobał. Całkiem, całkiem spoko i długo, długo nim pojeździłem. Miał całkiem dobre osiągi jak na ten, tą, to miejsce, gdzie yy, yy, grałem nim. Yy, wygląda trochę jak DeLorean yy, i podobał mi się. Całkiem, całkiem fajny. Samochodów jest troszkę. Ja cały czas tutaj będę przerzucał. Yy, Jeszcze na pewno nie wszystkich odblokowałem. E, Na przykład jednym, który jeździłem też dużo, to był taki Cabrio, znaczy to taki Cadillac bardziej. No pokaż się. No, ale słabo wygląda ten kolor w tym oświetleniu. Lubię ogólnie zielone kolory, więc, ale, ale ten jest w tym oświetleniu słabo wygląda. Ogólnie moim zdaniem kolorki mogliby troszkę poprawić w tej grze. Niekoniecznie są dobre, ale wróćmy do mojego, żeby już wejść do gry. No. No właśnie, gra nie jest zbyt szybka. Znaczy w sensie menusy są takie sobie.
I chwilowo tak niech może zostanie. Jedyną fabułą w grze, którą mamy, jest zdobywanie coraz lepszych e, poziomów swojego prawa jazdy, którego, jeżeli dobrze pamiętam, mamy e, do D, do C. No tak, prawo jazdy E, D, C, B, A i ostatnie, które zdobywamy, ale już go nie... Ostatnim, który zdobywamy, jest Paradise, bodajże się tak nazywa. Czy jakoś tak? Chyba tak. I, i, i to już koniec. Później jeszcze możemy jeździć, bo się odblokowują nowe wyścigi, których jest sporo, ale, ale w zasadzie już więcej fabularnie nic się nie dzieje. Przynajmniej ja do tego nie doszedłem. Dodatkową taką opcją fabularną jest na przykład to, że w radiu koleś nawija speaker. Speaker to się nazywa? Chyba speaker. Ehm, po prostu nawija o tym, co się dzieje w mieście i, i wtrąca też wstawki o nas, co my robiliśmy. W grze są motocykle, aczkolwiek mi one nie podeszły. Nie, nie chodzi nawet o model jazdy, bo to, to się wydaje akurat dobrze zrobione i, i jeżeli ktoś lubi jazdę motorami, to, to, to myślę, że tutaj może sobie pozwolić na całkiem fajną zabawę, ale yy, mi to nie podpasowało, bo są one uproszczone. Po pierwsze mamy, jeżeli dobrze pamiętam, jeden typ wyścigu, bądź dwa tylko. Po drugie, tak to ogólnie mamy pięć. Poza tym nie ma, nie ma kraks. Czyli to, z czego Burnout słynie, czyli rozwalanie się samochodów. Tego, tego nie ma w motorach. I szkoda. Z typów wyścigów, które mamy, to jest tak. Normalny wyścig, czyli ścigamy się z pewną grupą przeciwników. Czasami jest to jeden, czasami jest ich więcej. Do ośmiu chyba jest. Drugi tryb jest to walka na trasie, czyli po prostu e, kto więcej kogo rozwali, bądź, e, znaczy głównie chodzi o nas, czyli my, żebyśmy rozwalili daną liczbę przeciwników w określonym czasie. E, do tego jest, e, nazwijmy to popisówka na, e, na punkty, czyli musimy robić po prostu triki, rozwalać coś, robić drifty, e, skoki i tym podobne, żeby po prostu nabijały nam się punkty e, i tym samym i mnożnik, który nam też tam mnoży, mamy określone pole punktów do zdobycia. Mamy tryb przetrwania, czyli my jedziemy, gdzieś mamy dokądś dojechać, a inni na nas polują e, i musimy przetrwać to, e, żeby nam nie rozwalili samochodu. Nie, nie trzeba na przykład, że raz, że raz się rozbijemy i koniec. Nie, tam jest parę razy, dopóki nam nie padnie samochód, bo samochód z reguły po trzech, czterech razach, czterech kraksach e, odmawia posłuszeństwa, no i wtedy jest koniec. Mm, e, No i ostatnie jest walka, e, walka z czasem na danej trasie wyznaczonej. Dodatkowym, tak jakby można zaliczyć, e, na ulice mają tutaj w tej grze nazwy i na określonych ulicach, nie na wszystkich, ale na określonych ulicach możemy wyznaczyć, pobić dany rekord. Jeżeli go pobijemy, no to tak można zaliczyć do tego, że to jest szósty tak jakby tryb. Mm.
Z rzeczy, które możemy tak jakby z takich znajdziek, coś takiego jak w grach mamy znajdźki, tutaj coś w sumie, coś takiego w sumie jest. Kurczę, nie, nie pomyślałem, że gdzie postawić browar, tak będę musiał się odwracać, ale niech tam. Eee, są billboardy. Ten, który tutaj widzicie, taki czerwony, nie wiem, czy będzie widać, eee, to, yy, to poprzez rozbijanie ich, to są właśnie te znajdźki i dodatkowo skróty też są liczone jako coś, co odkrywamy. Eee, niezła muzyka. Akurat teraz może nie jest najlepszy numer, chociaż ja akurat bardzo dobrze mi się jeździło przy muzyce klasycznej. Fajnie, że jest do wyboru coś takiego. Eee, pod triggerami mamy przeskakiwanie. Eee, Wolfgang to może nie. Mm, Ave Maria. Uh, uh, uh. Mm. Wolfgang. No dawaj, dawaj. Ale dużo tego jest, nawet nie wiedziałem, że tego tak dużo jest. No, dawajcie, dawajcie. Cholera. Dawaj, dawaj. O! Niech sobie będzie to. Eee, no i po wybraniu samochodu z, ruszamy sobie w trasę. Eee, pokażę Wam ten billboard może. Eee, o, te czerwone... O, nie w tą stronę. Cholera. Eee, o, nie czaję tego, nie używałem tego, tego kontrolowania tą gałką. Czyli ten czerwony billboard, który jest tam nad samochodem, to rozbijamy, po prostu znajdujemy. No i mniej więcej właśnie to chciałem też zrobić w recenzji, że ja będę grał, pokazywał Wam, a nie puszczał gameplay. Pytaliście, czy można to znowu wprowadzić. Myślę, że tak, ale, ale chodzi o to, że jeżeli ja Wam będę pokazywał, to czasami może być mniej widoczne na ekranie, a tym samym mogę o czymś zapomnieć, mogę się o czymś na, na przykład coś spróbować zrobić i to będzie przez to wydłużało recenzję. Jeżeli Wam to nie przeszkadza, że recenzja będzie dłuższa, przez to ja Wam będę pokazywał rzeczy, które chcę Wam pokazać, a nie tylko je omawiał, to jak najbardziej piszcie komentarze, że chcecie tak, żeby tak zostało na przykład, bo mi to nie wcale nie przeszkadza, tylko że mogą być dłuższe recenzje. Eee, dobra, jesteśmy na, w miejscu, gdzie możemy wybrać sobie na skrzyżowaniach, na mapce e, mamy, na myśli to jest akurat e, eliminacja, znaczy no po prostu z, wyeliminowanie wrogów określoną ilość, e, możemy sobie wziąć, lecimy. No i widzicie, że coś się wczytało, pewnie pewne menu, e, znaczy pewna taki wstawka, że nie, nie ruszamy od razu, do, do tego zaraz mam nadzieję wrócę. Pewnie tam wczytanie jest i trochę tego e, szkoda. Dobra, jedziemy. Pod X-em e, mamy przyspieszenie. Mhm, no właśnie. Eee, tak siedzę trochę niezbyt prosto, więc troszkę trudno będzie kierować, ale mam nadzieję, że nie będzie to wyglądało tragicznie. Początek może nie był najlepszy, ale Akurat w tym wyścigu mamy... Dobra, jeden poszedł. szesnaście wrogów do rozwalenia. Ja mam akurat samochód, akurat o tym nie powiedziałem, samochody podzielone na trzy kategorie. Ach, dobra, rozwalił się. Pierwszą jest ta, którą ja jeżdżę. Samochody do trików i im, im dopalacz ładuje się podczas, podczas driftów, skoków, rozwalania przeciwników też, ale mniej. I no, ogólnie za to dostajemy punkty, jest coś widowiskowe. Stunt po prostu, tak się to nazywa, nie wiem jak, jaki polski, polski odpowiednik był tutaj najlepszy, wyczyny czy, czy, czy coś takiego. No i dobra, i mamy sobie taki tryb. Eee... Aha, jeszcze, jeszcze, bo chciałem przejść już do wad, ale może jeszcze za tym. Jeżeli jedziemy w wyścigu, to ciekawe jest to, że możemy wyścig przejechać dobrowolną trasą. Nie zamyka nam się na przykład tak jak było w Most Wanted, że mamy trasę zamkniętej gry, jedziemy tylko po określonej trasie. Nie. Tutaj dostajemy wyścig, mamy całą mapę. Jak pojedziemy, to zależy od nas, chociaż mamy do tego, e, mamy pomocną nawigację, która nam pomaga, jeżeli, jeżeli nie chcemy, nie chcemy szukać własnych skrótów i własnej drogi, to mamy nawigację, która nam pomaga e, mm, dojechać do celu taką optymalną w miarę drogą. No nie wiem, czy najkrótszą, ale, ale dość optymalną, którą też przeciwnicy raczej jeżdżą. Chociaż w późniejszych wyścigach zdarza się też, że przeciwnicy jeżdżą innymi trasami. Mm. Uuu. A teraz się rozwaliłem. E, a więc dobra. I teraz przechodzimy powoli do e, wad. Mam nadzieję, że się nie pogubię z wadami, bo trochę ich tutaj jest. Może nie są one jakieś takie straszne, karygodne, ale mi one odebrały dużo radości e, z rozrywki. E, po pierwsze, jestem sobie w wyścigu. E, I załóżmy, mi nie idzie. Tylko akurat może to nie jest najlepszy przykład, bo tutaj zawsze mamy ten czas, żeby to zrobić. Ale załóżmy, że jadę w normalnym wyścigu, bo to, no, po prostu jadę sobie. I nie idzie mi strasznie, z, pojechałem w inną ścieżkę czy coś. No dobra, no to chcę zrestartować. No to start. Niezależnie czy nacisnę start czy select, włącza mi się to samo menu, tylko że w innym miejscu. To mi się włącza na tak jakby detale kierowcy, a jak nacisnę select, włącza mi się mapa. Natomiast pod triggerami mogę się przełączyć. No dobra, tutaj nie ma żadnego restartu. No dobra. Tutaj włącza mi się, włącza mi się sklep. Dobra, dalej. Tutaj jest zapis, opcje, coś tam ten, soundtrack, mhm, back to my menu. E, ale nie, to już wam powiem, że to nie jest to. To w ogóle wychodzimy do samego początku e, gry, czyli to, to, to nie, to nie to. Dalej. Tu jakiś online, jakiś e, ranking, e, wyzwania. Nie ma. Mapa. Nie ma.
No i wróciłem. Nie ma restartu. Początkowo, nie wiem, długi, długi czas, przynajmniej myślę, że nawet z połowy gry przejeździłem tak, że jak mi się wyścig nie udał, to mi się nie udał. To musiałem go wziąć albo ten sam, ale z reguły tak się nie dało, bo wyścig jest na określonej trasie i kończy, w miejscu, gdzie on się kończy, jest już inny wyścig. Więc teoretycznie za każdym razem nie było tak, że mogłem sobie jeden wyścig powtarzać pięć razy. Za każdym razem jak kończyłem, nie chciało mi się wracać w to samo miejsce, więc brałem sobie inny wyścig. Więc każdy wyścig tak jakby za pierwszym razem, bądź za, bez powtórek musiałem przejść. To było trochę mocno irytujące naprawdę. No ale tak sobie myślę, kurde, naprawdę tu nic nie ma? I coś mi tknęło i szukałem czegoś zupełnie innego. I to, to, ta opcja jest przedstawiona w grze, ale jakoś tak e, zupełnie inaczej jest przedstawiona. Mianowicie wciskamy w prawo. Pojawia nam się menu. Natomiast w to kiedyś, w to na początku wchodziłem i patrzę sobie, przyjaciele, nie. Jakiś Freeburn, Freeburn Online? Nie, nie interesuje mnie to. E, na to. Na to wtedy nie zwróciłem uwagi, bo tej opcji nie było. To może zaraz. E, jakieś e, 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 wydarzenie rankingowe, nierankingowe, sklep, e, drabinka, jakieś zasady. Co to jest w ogóle? Jakieś mówię, beznadziejne menu. E, I okazuje się, że tutaj trzecią opcją jest restart. Restart rzeczy, którą akurat w tej chwili jest to restart e, e, wyścigu, który przed chwilą brałem. Więc wybiorę sobie to. Jeżeli jestem w trakcie wyścigu, jest, są tylko bodajże dwie opcje. E, no dawaj, dawaj. Hmm. Dwie opcje. No dawaj, dawaj. Idziemy. I teraz mam tylko, tylko restart i soundtrack. Wyjaśniło się wiele, ale menu jest moim zdaniem mało przejrzyste i mało intuicyjne. Dobra, e, załóżmy sobie, że się ścigam. Coś mi się tam pokazuje, ale ja nie chcę się już ścigać, chcę zakończyć. I tej opcji nie ma w żadnym menu. Mówię, co jest grane? Dlaczego, dlaczego nie mogę wyjść z tego? Nie chcę się ścigać po prostu. Nie, nie chcę, na przykład jeżeli jadę gdzieś i nie ma określonego limitu czasu, no to, to co mam zrobić? To co, co cały czas będzie mi tam bił ten, ten, ten wyścig? Okazuje się, nie wiem czy akurat w tym wypadku, bo wydaje mi się, że to jest wyjątkowy rodzaj wyścigu i to akurat nie działa, ale muszę dojechać gdzieś na bok, bo mnie normalnie będą cały czas nawalać. E, wyścig się, wychodzimy z wyścigu po prostu, kiedy się zatrzymamy i po trzech sekundach zgaśnie silnik. E, I wtedy wychodzimy z wyścigu. No proszę Was. E, Są wyścigi. Szósta w tej kategorii, o której wspominałem. Szósta? Chyba szósta. Są to wyścigi. O, akurat jest, jestem zaraz przy tym. E, na mapie e, przeznaczone dla odpowiedniego samochodu. W tym, w tym wypadku jest to e, Cavalry. E, jeżeli nim nie jestem, nie mogę nic zrobić. W tym wypadku po prostu chciałbym możliwość e, wybrania samochodu do wyścigu, bądź ewentualnie w ostateczności chciałbym jechać, wybrać ten samochód, ale już stamtąd przeteleportować się, czyli na przykład wybrać sobie z mapy wyścig, klikam X i mnie tam przenosi i rozpoczynam wyścig. Nie. Ani nie mogę wybrać samochodu przed samym wyścigiem, na przykład w żadnym menu, ani nie mogę przeteleportować się, na przykład gdybym był w środku miasta, a chciałbym zrobić ten wyścig, to muszę tam dojechać. To moim zdaniem nie jest najlepsze rozwiązanie. Oczywiście, gdybyśmy mówili o grze, która stara się w miarę realnie coś odzwierciedlić, spoko. Natomiast ta gra jest zupełnie odrealniona, zupełnie tu się takie rzeczy dzieją i jest tak to podane, że o realizmie nie ma mowy, więc takie coś mogli spokojnie zaaplikować. Niestety nie wiem, czemu tego nie zrobili. Eee... Coś jeszcze miałem powiedzieć. Aha, na przykład koniec wyścigów. Nie wiem, czy teraz uda mi się znaleźć coś takiego. A, jest. O. Taka, ma, taka, taka flaga oznacza miejsce, gdzie się kończy e, wyścig. E, I tych miejsc jest trochę. Natomiast one w żaden sposób nie znikają, jeżeli mamy jakiś wyścig. W sensie jedziemy sobie, jedziemy, jedziemy, przejeżdżamy. Myślę sobie, że na przykład o, to już tutaj. I się na przykład spinam poślady i, i dowalam turbo ostatnie, przejeżdżam, okazuje się, że nie, to nie tutaj. E, co prawda jest wyścig, znaczy jest licznik, ile mamy do, do mety, ale z jakiejś przyczyny możemy po prostu na niego nie spojrzeć i zobaczyć, o, to już tutaj, dawaj, trz, coś zrobimy nie tak, rozwalimy się na przykład zaraz za tym znakiem. Okazuje się, że nie tutaj. Raz takie miałem, że, że był, e, że trzeba przejechać konkretnie przez tą flagę. I ona była zaraz za zakrętem. Ja waliłem na pałę przed siebie i nagle patrzę, jest lekko po prawej. No musiałem ostro zakręcić. Zakręciłem, walnąłem zaraz za, to, za, za tą flagą, walnąłem zaraz w barierkę, rozwaliłem się, okazało się, że to nie ta flaga. Trochę słabo. Eee, dużym zarzutem dla mnie, który mi psuł rozgrywkę, eee, jest to, że moim zdaniem sama mapa i trasy są zrobione pod to, aby, abym ja, abyście wy, gracze, rozwalali się. E, natomiast moim zdaniem na przykład w Most Wanted, tym pierwszym Most Wanted, e, bo w to nowe nie grałem, Było to zrobione tak. Teraz ile to mam czasu? O, już kurde. Dużo minęło. Eee, jest to zrobione tak, było to zrobione tak, że mapy nam dawały możliwość rozwalenia się. A tutaj e, rozwalenie się wcale nie jest trudne. Dlatego między innymi właśnie jeździłem e, samochodem tego typu, e, któremu e, dopalacz ładował się poprzez triki, ponieważ e, inny, inny, dwa pozostałe rodzaje. Jeden naładował się podczas gdy e, rozwalaliśmy przeciwników. Niby nie jest to zły typ, ale nie jest on uniwersalny, czyli w wyścigach, gdzie nie, nie mamy przeciwników, ee, dopalacz nam się nie ładuje. A ja lubię mieć auto uniwersalne. Drugim typem, którego już w ogóle nie używałem, były samochody nastawione na prędkość i jeżeli nam się naładował pasek, on się ładował trochę wolniej niż tutaj, e, i był, ale, ale był krótszy, co prawda, to po naciśnięciu dopalacza cały czas, jeżeli go trzymaliśmy, to cały czas mieliśmy dopalacz. Natomiast e, samochody rozwijały takie prędkości w powiązaniu z tym, jak mapy są zaprojektowane, naprawdę było ciężko grać. E, rozwalałem się co trochę i strasznie e, niewygodne e, było to rozwiązanie. O, nie jechałem jeszcze szybko, już, już kraksa. I tego jest naprawdę dużo, szczególnie jeżeli jedziemy samochodem nastawionym na prędkość, bo one są lekkie i jeszcze bardziej e, wrażliwe na, na wszelkie zetknięcia. Mm. Brakło mi jednego trybu, który widziałem gdzieś na filmiku. O, otóż chodzi o to, że po kraksie możemy sterować naszym pojazdem, żeby coś tam się jeszcze działo. Wydaje mi się, że coś można byłoby nacisnąć, ale, ale ja tego nie jestem pewien. W sensie, że sterujemy wrakiem i musimy zaliczyć kolejne samochody do, do wielkiej kraksy. A, jeszcze nawigacja. Tu mamy nazwę ulic. Podczas wyścigu, jak sobie jedziemy, to w pewnym momencie dojeżdżamy na przykład do skrzyżowania. Nie wiem, czy to będzie widać. Będzie pewnie jakieś skrzyżowanie. O, dojeżdżamy i ten znaczek, jeżeli, jeżeli miałbym tutaj skrócić, skręcić, to jeden z tych znaczków by migał. Natomiast w wyścigu, jak jesteśmy skupieni, jest to bardzo mało widoczne i nie raz, nie dwa zdarzało mi się przegapić zjazd, przez to jeżeli to było pod koniec, to trzeba było restartować. Natomiast jeżeli było to jeszcze tak na przykład w połowie, to czasami jeszcze można było e, odpracować stratę, bo okazało się, że przeciwnicy ewidentnie zwalniają i czekają na nas, jeżeli zbytnio odstajemy. Mm. Także co? Wydaje mi się, że to chyba wszystko, co wam chciałem pokazać. Dużo pewnie gry nie zobaczyliście, ale, ale myślę, że zademonstrowałem wszystko, co bym chciał omówić.
Eee, także tyle. No, gra jest dobra. Zapewne kupicie ją w niskiej cenie, więc da wam, myślę, że sporo radości, ale, ale jeżeli e, możecie się łatwo sfrustrować, sfrustrować małymi pierdółkami, to akurat to, ten koleś przyjechał, który tak szybko, to jest pewnie wróg, który mogę rozwalić, którego mogę rozwalić i dostanę jego samochód. Zobaczymy, czy uda mi się to, to szybko zrobić. Pewnie nie. Bo to już jest dość trochę wyższy poziom, więc oni już trochę tam sobie pozwalają. No, dobra. Eee, także gra się przy, po pewnym czasie, jak obczaisz dobrze trasy, to jest, to jest mega przyjemnie, ale na przykład wyścigi, gdzie trzeba przeżyć, e, to, to jest ciężko. Dla mnie to był najcięższy wyścig. Najprzyjemniejsze były to właśnie e, miejsca, gdzie miałem zdobyć określoną ilość tak zwanych takedownów, czyli po prostu rozwalać jak najwięcej przeciwników, zepchnąć ich z tras. To były najprzyjemniejsze dla mnie wyścigi. Później, później standardowy wyścig, później e, wyścig na, na, na punkty, na, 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 na sztuczki e, i na końcu właśnie e, jako czwarty ten główny e, tryb, e, bo o tym, gdzie konkretny samochód trzeba mieć, to ja tam zrobiłem jeden raz tylko chyba e, ten wyścig, bo mnie irytuje to, że muszę znaleźć samochód, podejrzewam do wyścigu, znajduję wyścig, gdzie potrzebny jest określony samochód, wracam się do, do miejsca, biorę samochód i muszę wrócić w to samo miejsce. Dlatego nie robiłem po prostu tych e, wyścigów. Mm. I tyle. E, gdybym miał grę ocenić, to e, będzie to... Myślałem nad trójką, ale, ale e, dodatkowo, jeżeli dobrze pamiętam, jak to sobie jeszcze sprawdzę, tak, gra nie ma, nie ma e, możliwości gry, gry we dwóch i bardzo tego szkoda, e, bo myślę, że ona nie jest tak zaawansowana technicznie, żeby nie można było tego zrobić. Niestety nie da się e, i, i, i dużo tym samym traci. E, ja myślę, że e, dwójka spokojnie, dwa na cztery spokojnie tej grze wystarczy i myślę, że nie trzeba by jej dawać więcej. Jest to średnia gra po prostu. A piwko? No znowu się włączyła, włączyła klasyczna muzyczka. Piwko jest ciekawe. Nawet nie wiem, czy nie lepsze od tej gry. Myślę, że trzy na cztery zasługuje. E, Przez tą swoją indywidualny charakter, to, że ten rumowy smak i ma, ma coś w sobie. Może nie jest najpyszniejsze, ale, ale ma coś w sobie, warto spróbować. I ten zapach, który jest naprawdę <laughs> hardkorowy. No i tyle. Piszcie, czy podoba wam się ten, ten, ta, ta forma recenzji, żebym ja wam, jeżeli będzie to możliwe, bo na przykład na P C może być to trochę gorsze, ale na konsoli jak najbardziej. E, czy wam się podoba, żebym pokazywał wam to, co chcę pokazać e, na żywo. E, I tyle. Trzymajcie się. Na razie. Kolejna recenzja. Nie wiem kiedy, bo został mi właśnie Dark, The Demon Soul, e, Profesor Layton i nie wiem co jeszcze. Na razie.